Jak się porównujemy do klubu, zaczynamy, nie wiem, stosować dietę, to się wydaje, że no, stosuję dietę, zmuszam się, męczę, bla, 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 nic się nie zmienia. Ale moi drodzy, jak to, jak progres, czyli to wychodzenie jest codzienne z piłką, będziecie robić codziennie przez rok, jak wy będziecie codziennie nad motoryką pracować, jak wy będziecie codziennie stosować dietę, w pewnym momencie ja zauważyłem, że postępy lubią być kaskadowe, czyli jest jakby, że jest nic i nagle widać ogromny postęp. I to to lubi być właśnie w takim, w takim mechanizmie. Także porównując się do, do ogórkowej drużyny, bo większość z Was pewnie taką ma, że same ogórki i osiołki tam biegają, to moi kochani, jak się do nich porównuje, to może nie być od razu widać żadnych efektów, ale jak wy się zaczniecie porównywać w skali świata, to z każdą dodatkową umiejętnością będziecie wyprzedzać dziesiątki, setki tysięcy, a w piłce to chyba i nawet miliony swoich teoretycznych przeciwników. I to jest zabawa w, tak jak było przed chwilą. Troszkę lepsze umiejętności, troszkę bardziej sprawny, troszkę, troszkę i z tych troszkę, tak jak jest fajnie ta ściana pokazana, z, tych, z tego troszkę to wy budujecie tak jakby ten swój mur. I teraz, moi drodzy, to ile będziecie mieli umiejętności, od tego zależy, co wy osiągniecie. I teraz zapamiętajcie sobie do końca życia, że umiejętności wzrastają tylko wtedy, kiedy wy nad nimi pracujecie. Także wy możecie dzisiaj nic nie wiedzieć o budowie rakiet kosmicznych, zaczniecie się uczyć, to się nauczycie i będziecie umieli budować silniki, jakie będziecie tylko chcieli. Chcecie być ekspertami z diety, z tamtego, siamtego, jesteście w stanie się wszystkiego nauczyć, ale wymaga to czasu i pracy. Prosty mechanizm, mało kto praktykuje.